Proszę Państwa, w wyniku owocnych obrad naszego jury ogłaszam, co następuje. Wszyscy wykonawcy, a było ich trzynastu, plus ci, którzy nie dostali się, wykonali ciekawe i kabaretowe skecze, piosenki, ciekawe monologi, dialogi. Jednym słowem, wszystko, co może zadowolić. Zaprezentowali na scenie zabawne i wymyślne stroje, a małe wpadki upiększyły tylko nasz program i są do poprawy. W związku z tym informujemy Państwa i uczestników kabaretu, że wszyscy wykonawcy są przyjęci do kabaretu i otrzymują od nas dyplom uprawniający do występu w bakalarecie. Proszę Państwa, żeby było na dzisiaj chociaż trochę tego zadowolenia, że wszyscy się dostali, proponujemy wystąpić razem we wspólnej piosence.
Czas wciąż tak goni i nie zatrzymasz go, choćbyś chciał. Świat wciąż się zmienia, nikt nie docenia tego, co miał. Pamiętajcie o seniorach, kiedyś nimi będziecie, wtedy na was też przyjdzie pora, bo swój wiek już osiągniecie. Pamiętajcie o najbliższych, obok których żyjecie. Trzeba poznać ich i pokochać, nie być samym na tym świecie.
Chcesz na tej ziemi swój ślad zostawić, utrwalić go. Na dobre tory świat nasz przestawić, ulepszyć go. Pamiętajcie o seniorach, kiedyś nimi będziecie, wtedy na was też przyjdzie pora, bo swój wiek już osiągniecie. Pamiętajcie o najbliższych, obok których żyjecie. Trzeba poznać ich i pokochać, nie być samym na tym świecie. Tam w kabarecie życie się plecie, przyjemnie tak. Sami tworzymy, serc dołożymy, by radość dać. Pamiętajcie o seniorach, przecież są razem z nami. Na nas też kiedyś przyszła pora, zostaliśmy seniorami. Pamiętajcie o najbliższych, obok których żyjecie. Trzeba poznać ich i pokochać, nie być samym na tym świecie. Pamiętajcie o najbliższych, obok których żyjecie. Trzeba poznać ich i pokochać, nie być samym na tym świecie.